Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony MixuPompa, a to jest Outlast. Tak, Outlast dwa, ja nie będę długo mówił, ani długo nagrywał. To jest taki krótki odcinek z Outlasta. Znaczy krótki, no parę na pewno będę nagrywał, nie? O, ta zawiera, bla, bla, bla. Dobra, zaczynajmy. Nie ma co dłużej. Nie ma co dłużej tego przeciągać. Zaczynajmy. <clears throat> No, szybko. Wiecie, z bólem i z żalem, ojoj, z bólem i z żalem mówię o tym, że tak mi się nie chce od nowa nagrywać. No ale co mogę uczynić? Wszystko, na pewno jest głos w tym? Halo. Ogólne, grafika, grafika, czułość myszki, głośność, no. Widzicie? Hej. No stop. Nie, może trochę za głośno. Będzie? No, może będzie. No, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. No, coś się z radiem dzieje. Co się dzieje z radiem? I tak, wjeżdżamy do jakiegoś chorego miejsca, żeby zbadać tajemnicze, tajemnicze okoliczności. Matko, już to wygląda normalnie. Uch. Dobra, gościu, daj sobie te ceregiele i jedziemy, nie? Nie masz przepustki, proszę dać ręczny i jedziemy. No do! Co robimy? Bierz kamerę. Kamerę bierz. Nie, zostaw to. Dobra. Kamerę weź. Tak, tak, kamerka, dobra, tak, tak. Dobra kamerka. Dobra, kamera działa. Wszystko jest dobrze. Dobra, przybliżenie, zoom działa. Noktowizor działa, sprawny. No to jedziemy. No, wyłaź z furgonetki. I... I... No, no. Dobra, działa wszystko, dobra. Sprawdź zakład psychiatryczny Mount Massive. No, tak, tak. No zamknij te drzwi. Aha, dobra. Tu, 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 tu. No, ale to fajnie wygląda.
Co nagrałem? Informator. Niedobrze mi się robi od mego patrzenia na to miejsce. Zakład dla chorych psychicznie, bla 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 bla. No, no to dobra. Wiem, że to jest jakiś zakład psychiczny. Tak, tu mam iść? Nie, nie tu. Tu są drzwi zamknięte. Marianek, otwieraj! Puśćcie mnie. No, idzie, no puść. No. O, jest, dobra, C T R, dobra. Zapisywanie. Tu jest zamknięte. Idziemy. Ty, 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 ty. A jak po drabince idziemy tędy. Hop, siup. Hop. To jest. Idziemy szybko. Szybko. I teraz hop. Ja nie mogę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bum, nic, nic. Boże! Nie strasz mnie. Widzę krew. Trzeba patrzeć dokładnie, już gdzieś baterie są. O. Widzicie? Hmm. Albo tu ktoś... Albo to jest krew, albo ktoś wywalił ten zupę pomidorową. Nie lubię tego dźwięku. I co? J. Jakiś tam środek psychiczny. Psychiczny chory. Ślady krwi. Ty, puszczaj mnie! Ja chcę tam wejść, stary. Zamykam. Uuu, rozwala drzwi. Ja chcę zobaczyć, czy on przyjdzie. Dlaczego mi to robisz, Stefan? I teraz. Nie ma. Mógłbym się normalnie przecież się cofnąć, ale co, co by mi to dało, nie? Tu jest to samo. I jedziemy. Widziałem cię. Teraz uwaga. Bum! Aha, dobra. Idziemy dalej. Dzioby, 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 dzioby. Puszczaj mnie, ty, ty, kretynie głupi, ty. Na czym ty jesteś powieszony?
Dobra, dobra, daruj się. Daruj się. Gruby, czekaj na mnie, czekaj. Co tam jest? Biegnę se. No i skąd ty się tu wziąłeś? Zostaw mnie, ty psychicznie chory. Za co? Co to to? Jestem, kurde, dziennikarzem i chcę z tobą porozmawiać pilnie. Zostaw moją kamerę!
Merciful God, you have sent me an apostle.
Zostaw moją kamerę! Bo ją wybrudzisz. Panie, gdzie pan uciekasz? Ja chcę z tobą porozmawiać na ten temat. Pilnie, co to jest i jak ja mam stąd wyjść i w ogóle. No, wstawaj, gościu, no, pozbieraj się, no. Dobra, jest. Ucieknij z psychiatryka, dostań się do pomieszczenia ochrony albo zablokować frontowe drzwi. Co tu piszemy? Dobra, idziemy. I stawio, o. Tak to jest, jak się siedzi tyle przed komputerem. No co ty sobie wyobrażasz? Stary, tu coś musi być. O, wiedziałem. Kół albo albo się wychylić. Ojo, ojo. Bateria? Nie ma baterii? Motherfucker. O! Dobra. O ty kto? Tylko mnie nie bij. Nie bij mnie. Dobra, je. Siema. Co jest? Nie, notatki, o. Parę, <clears throat> parę wsadza nieobecnym wzrokiem gapi się w szumiąc stole. To chyba pacjenci. Cokolwiek to się wydarzyło, udało im się przetrwać, ale są kompletnie otępiali. Bardzo im przykro z tego powodu. Ło! Wjeżdżam taranem. Dawaj mi tę przepustkę. Dawaj. Jak zwykle coś się musi stać tutaj. Tu, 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 biegnij. Uciekaj, daj numa numa je. Numa numa je. Numa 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 je. Mnie nie bij. Nie! Zostaw mnie.
No tak, tak, leż sobie tu, leż, tak. Do, go, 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 go. Biegnij ile masz sił. Brum. Ta, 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 ta. Mogę windę? <laughs> Jeszcze raz. Mm. Du, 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 du. Ej, ty, ty, ziomuś, czekaj. Wiem, muszę iść tu do kibla. Otwieramy. Witness. Okej, co? Co jeszcze pokierowałem się na nasze swoje okulary? Aha. To jakim ja jestem? Musi być bateria. Baterię... Jest! Ej! Kto mi zamknął? Co ty sobie wyobrażasz? No to piszemy, nie? Du, du, du. No, pisz tak. Mm, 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 mm. Ej, ej, ty, ty. Co? Nie, zostaw to. Nie. O, ty, dobra, ja zapamiętam. O! O! Idzie rano. Gruby. Pierdzieć mi się chce, jak na ciebie patrzę. Ale jesteś szkaradny. Nara. O, bu, bu, tu, tu, to, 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 to. Jedziemy w dół. Gaz, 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 gaz. No i co, przecież mnie nie goni. Nara, małpo ludzie. Go, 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 go. Biegnij, ile masz sił. Stary, nie mam czasu na swoje prośby. Ja już zapomniałem, która tu ma być strona.
No i co? To, to nie bij mnie, nie bij mnie. Nie bij mnie, stary, jesteś moją koleżanką. Zamykaj. O, nie mam gdzie uciec. Nie, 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 nie. A jednak nie mam gdzie uciec. Puh! Nie bij mnie. Poszedł. A, a, szybciej. To co ty robisz? To, o, żeż ty. Zabił mnie bezlitośnie. No to dobra, to był... No to już był koniec tego odcinka. Ehm, tak, no to żegnam się z Państwem, MixuPompa, kolejny odcinek. Nie wiem, kiedy nagram, ale na pewno nagram.